Moim celem na dzisiaj są trzy skrzyneczki, gdzie otworzymy sobie tą i dwie z innej stronki. <laughs> Jestem ciekaw, czy cokolwiek wypadnie. Znaczy, celem są trzy skrzyneczki, a co wypadnie, więc jak to jakieś shit, to sprzedajemy, otwieramy coś innego. Na takiej zasadzie. I to będzie pierwsza skrzynka, którą otworzymy. Ciekawe, czy coś w ogóle siądzie. Leci czat. Zobaczymy. Trzy. Więc git. Czy w ogóle coś wypadnie z tego? AWP Mortis. Jesteśmy w plecy. I to ile? Hi! Nie otwieram tej skrzynki. Chłopie. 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 Dobra, dobra, niech zostanie. Poczekajmy. Przerzućmy się na drugą stronkę. Lecimy z Omegą. Czy się wyszastamy z wszystkich pieniążków? Stój na kosie, albo kałach. No nie, no nie. Ale profit jest, jest profit, więc git. Ej, proficik mamy. Tylko teraz mi siana nie starczy. <laughs> Nawet na Deadpoola. Myślałem, że sprzedam ją. Czekajcie. Wait moment. Kapitan Ameryka nie. Jedziemy jeszcze raz Omega. Życie. Kosa, kosa, stój na kosie. Ale... Ojej, blisko było. 102. Dziękuję. Dziękuję. Wychodzę, nie wracam. Wychodzę, nie wracam. <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję. Mega profit. Nice. Znaczy, ja chcę to zostawić, bo mi potrzebna jest kasa, a to sprzedaję i jeszcze raz otworzymy. Czemu by nie, nie? I dawaj omegę jeszcze raz, tak. Dobra, sell. Chyba że spróbujemy zupgrade'ować. Nie, sprzedajemy. Otwieramy dalej, najwyżej później odbiorę. Niepotrzebnie od razu odbierałem. No może i stracę, no życie. I tak jestem na plus. Lecimy. Kolejna omega. Deagle będzie. No teraz stracimy. No. Ale dobra, dobra. Otworzę to. Może coś wypadnie, się sprzeda, bo tam chyba nie starczy. Ej, mówiłeś. No mówiłeś, mówiłeś. Ej, jak to dziwnie leci. Wolno. Deadpool, Deadpool. No dobra. Deadpool. Omega, dawaj, kurde. Dawaj Deadpoola. Nie było Deadpoola.
No nie, no nie. Ej, <laughs> mówiłem o tej pompie, nie? Ogólnie. Nie słucham was już. Nie słucham was już. <laughs> Nie słucham was już ogólnie. Wyłóżmy jeszcze te dwie, zerujmy się tu. I przejdźmy z powrotem tam. O, coś fioletowego będzie, na dwa fioletowe. 5,37. Dobrze, Soker, dobrze, dobrze. O, będzie znowu jakaś fioletowa. MP9. Oj, spróbuj ponownie wcisnąłem. <laughs> Nie, miałem zmienić. Ale te duale są podobno drogie. Były. Miałem zmienić, kurde. Aj, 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 aj. Shadow są piękne skiny? Nawet nie wiem. Otwieramy dwie. I będzie git openiczek. Basilisk. Nie. I teraz nie mogę się przyzwyczaić. Nie mogę się przyzwyczaić, że on tak inaczej tu całkiem leci. Guardian. Git. Plusik. Próbujemy coś tu jeszcze wydropić, może coś się uda. O Jezus, no oby Guardian siadł. No nie. Popie, czekaj, no to rób. Musisz zrobić taką do... O, patrzcie, co dropnął. Za 83. Więc git. Szanuję się, szanuję. <laughs> Niko Live. Niko Live, ale skrzynkę otworzyłeś. Zrobiłeś. 6. Kurde, 3. 4 się zmieści. Otwieramy 4 skrzynki od Monstera, 6,50 akurat. I jedziemy. Jak coś siądzie fajnego, fajnie by było. Ale czerwono i wszystkie famasy w linii. Patrz, lecą wszystkie famasy w linii. Mówiłem, że lecą wszystkie famasy w linii. O nie. O nie. Jeszcze chyba na jedną mi starczy. Nieładnie Monster mnie tak skamować. Bardzo nieładnie. <laughs> Nieładnie. Dobra, no co, opening wyszedł fajnie, cieszę się, coś tam dropło. W rok zarobisz, to co? Ostatnia w sumie. Ostatnia. 3. Bo prawdopodobnie ją wypłacimy. Zależy, co dropnie. Bo jak dropnie tam par... Nie wiem, nieważne. Ej, zaczaruj to ktoś, weź. Zaczaruj to ktoś. Poczekajcie chwilę.
Monster próbuje skamować. Monster próbuje skamować. I to fest. Mam gościa, który musi sobie szczęście poprawić, bo ostatnio nie ma szczęścia, nie? Ale jesteś tutaj cały uwalony. Dobra, otwieraj skrzynkę, naciskaj, otwórz. Co za czary, ej, czarujcie to ja trochę, no. Otwieraj. Leci. Dragon Lore. O kurde. <laughs> Nie. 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 Przegrałeś, słabo ci to poszło. No dobra, to młody sobie pootwiera już resztę. Co, dwie od razu? Masz dwie od razu, sobie otwórz skrzyneczki. Młody nie ma szczęścia, młody nie ma szczęścia, ale ja tak zrobię, że będzie miał. W końcu kiedyś coś trafi, nie? O, jest, git. Cyrex. Więc jesteśmy na plusik. To jeszcze raz dwie.
Jest.
Trzech nie można, bo kasy nie ma. Wyskakuj ze skarbony, to otworzymy. No i koniec otwierania. 2, 4, 5, 6. Jeszcze jedno otworzysz. Nie, nie otworzę. To niezły ze mnie. Ale ja... To ile chciałeś otworzyć? 3. To masz. To nieźle przeliczyłem. Ech, i moja matematyka. Szkoda, że nie 5-7, bo on tam jest coś warty. No nic nie trafiłeś. Aj, nie starczy. Otwieraj jedno. Proszę.
Tym.
Twoich nie otwieram, Monster, ty jesteś skamer. Bardzo duży skamer. Jeszcze jedną otworzysz. Proszę, i będziemy kończyć live'ika i opening. Stój na tym czerwonym. To jest Tanis akurat 5-7. Dobra, kończymy na G4Skinsie. Ja idę nagrywać odcineczki. Dzięki za obecność. Na razie, hej, pa, cześć, cześć wszystkim.